Witajcie w pierwszej wideorecenzji w ramach kampanii Historia Czerwona. Na pierwszy ogień Powstanie z ruin. Historia odbudowy Warszawy w latach 1945-1956 autorstwa Roberta Nowaka. Tytuł jest nieco mylący. Autor związany z ruchami społecznymi, z ruchami lokatorskimi przedstawia szerzej historię Warszawy, rozpoczynając od historii Warszawy w dwudziestoleciu międzywojennym, w znamiennym rozdziale Międzywojenna Warszawa między enklawami bogactwa i bezmiarem nędzy przedstawia stosunki własnościowe, które panowały w mieście, opierały się na prywatnej własności gruntów, plany włodarzy miasta, takich jak Stefan Starzyński, które rozbijały się właśnie o kwestie własnościowe. No i co najważniejsze z punktu widzenia osób interesujących się historią ruchu robotniczego, bardzo obrazowo omawia warunki mieszkaniowe klasy robotniczej czy bezrobotnych. To jest właśnie ten wspomniany bezmiar nędzy, ludzie mieszkający w budynkach skleconych z desek, skleconych ze skrzynek, osiedla nędzy, które powstawały wokół Warszawy w kilku miejscach. Druga część książki dotyczy już sytuacji z czasów II wojny światowej. Zniszczeń z roku 1939, późniejszych planów przygotowanych przez nazistów, tak zwanego planu Pabsta, mającego przekształcić Warszawę we wzorcowe germańskie miasto prowincjonalne służące niemieckiej klasie panów i zniszczenia oczywiście z roku 1944 z Powstania Warszawskiego i kolejnych miesięcy po upadku powstania, a przed wkroczeniem do Warszawy Wojska Polskiego i Armii Czerwonej 17 stycznia 1945 roku. W tym momencie zaczyna się właściwa część książki dotycząca właśnie odbudowy Warszawy wspomnianej w tytule. Autor rozpoczyna od omówienia tego pierwszego spontanicznego okresu, kiedy dawni mieszkańcy wracali do miasta, starali się na własny koszt, na własny rachunek odbudowywać to, co się dało, zamieszkiwali w budynkach nadających się jeszcze do zamieszkania i w pierwszych miesiącach zmagali się z problemami godzącymi w podstawy ich egzystencji, brakiem wody, brakiem dachu nad głową, Autor opisuje też przypadki katastrof budowlanych, w których ginęli ci, którzy zaczynali odbudowywać warszawskie kamienice. Następnie Robert Nowak omawia kulisy powstania Biura Odbudowy Stolicy i przygotowania grupy architektów zajmujących się opracowaniem różnorodnych koncepcji odbudowy Warszawy. Takie nazwiska jak Zachwatowicz, Sigalin pojawiają się wielokrotnie w jego opisie. On przedstawia ścierające się różnorodne wizje powojennej Warszawy, która była dla architektów o tyle wdzięcznym polem, że po tej pierwszej odbudowie spontanicznej przez mieszkańców, kiedy podjęto decyzję, że Warszawa jednak pozostanie stolicą Polski, nie będzie stolica przeniesiona na przykład do Łodzi, która była mniej zniszczona w toku działań wojennych, można było przedstawić całościową wizję miasta. I tutaj Robert Nowak ściera się z tezami wielu warszawianistów, jak również przedstawicieli obecnej polityki historycznej, że odbudowa była w dużej mierze powiązana z niszczeniem tkanki przedwojennego miasta, tej Warszawy takiej wyśnionej, Paryża Północy, idealizowanego w obecnej narracji historycznej. Robert Nowak rozprawia się z tym, pokazując, w jaki sposób koncepcje odbudowy miały wpływać na lepsze funkcjonowanie tego miasta od strony społecznej. Tutaj jest przedstawione między innymi budowanie osiedli mieszkaniowych, koncepcję tego, jak te osiedla mają wiązać się z infrastrukturą, różnego rodzaju udogodnienia dla mieszkańców, które zaczęto wprowadzać właśnie w ramach odbudowy, a także zmiany stosunków społecznych, ponieważ ta powojenna Warszawa nie opierała się już na własności prywatnej. <clears throat> Robert Nowak się rozprawia również z takim mitem, że właściciele dawni kamienic chcieli je odbudowywać, natomiast nowa ludowa władza zabroniła im tego. Otóż, jak wynika z przykładów przedstawionych w książce, często sami dawni właściciele, jeśli się znaleźli, przeżyli wojnę, no to bardziej im się opłacało wyburzyć te resztki kamienicy, niż odbudowywać je na własny koszt.
To są w zasadzie największe zalety tej książki. Myślę, że każdy, kto interesuje się Warszawą i jej odbudową, powinien po nią sięgnąć. Ona ma pewne bardzo niewielkie mankamenty. No, w pewnym momencie pojawiają się zbyt długie cytaty, brakuje części bardzo istotnych danych, które wartościowo uzupełniłyby informacje pojawiające się w książce. No i niestety ta książka, jak na pełne omówienie tematu, jest trochę za krótka. Wartałoby uzupełnić ją i no, prosić o więcej, ponieważ temat jest bardzo obszerny. Natomiast należy autora bardzo pochwalić na przykład za dokumentację zdjęciową, która pojawia się w tej książce. Ona pozwala umiejscowić różnego rodzaju projekty odbudowy w tkance miejskiej już współczesnej Warszawy. Tutaj zdjęcia archiwalne sąsiadują ze zdjęciami już robionymi współcześnie, co jest bardzo dobrą kompozycją, dobrym połączeniem, więc z czystym sumieniem polecam lekturę Powstania z ruin jako dobrej książki, mającej pewne mankamenty, natomiast na pewno jest to najlepsze opracowanie dotyczące odbudowy Warszawy lat bezpośrednio powojennych, które jest dostępne na polskim rynku księgarskim. Warto po nie sięgnąć, ponieważ jest to książka pisana z punktu widzenia społecznego, a nie mitów o Paryżu Północy czy złej ludowej władzy, która zniszczyła Warszawę odbudową. Tak więc polecam wszystkim książkę Roberta Nowaka.